Witajcie, tu Studio Opatów, Michał Pobratyn. Jest, jest siódmego czerwca, delikatnie po północy, dziesięć po. Yy, chciałbym w krótkim filmiku podziękować yy, stronie Spotted Opatów za udostępnienie mojej wiadomości, mojego apelu. A mój apel to, może powiem to tak w stylu Fast and Furious. Zbieram ekipę kierowców, którzy nie boją się ryzyka i wytrzymają, te, i wytrzymają presję. <laughs> Vin Diesel, nie? Yy, takie, taką wiadomość wysłałem, że wzorem i za przykładem Bielska Białej kilku kierowców mogłoby awaryjnie na jakiś krótki chwil, na krótszą, dłuższą chwilę zablokować wjazd na Orlen w Opatowie i przez jakiś czas po prostu pokazać, wyrazić swój sprzeciw, do którego mamy prawo. I no cóż, no ktoś nas do tego na pewno sprowokował i pamiętajcie jedno, że jeżeli my nie postaramy się, żeby było nam lepiej, to nikt dla nas lepiej nie, nie, nie będzie chciał zrobić, a wręcz przeciwnie. Jeżeli ktoś jest chętny, wie jak się ze mną skontaktować, zapraszam do kontaktu, jakoś się tam ugadamy, jakoś logistycznie to załatwimy. Jeszcze raz pozdrawiam Spotted Opatów, polecam Spotted Opatów, dzięki za udostępnienie mojej wiadomości. Hello.